Władysław Bełza, Legenda o garści ziemi polskiej. Ojców naszych, ziemio święta, ziemio wielkich cnót i czynów. Tyś na wskroś jest przesiąknięta krwią ofiarną Twoich synów. I nie darmo w Twoje rano, o, puścizno przodków droga, ziemią świętą Ciebie zwano, boś najbliżej stała Boga. Byłaś ziemią poświęcenia, przytuliskiem licznych gości. Dziwny Ciebie opromienia blask męczeństwa i świętości. Niegdyś ze stron tych pątnicy z wiarą w sercu niewymowną do Piotrowej szli stolicy po relikwii kość cudowną. I gdy o ten dar nieśmiało dla ojczyzny swej prosili, papież schylił głowę białą i tak odrzekł im po chwili. O Polacy, o pielgrzymi, na cóż wam relikwia nowa? Ziemia wasza krwią się dymi i dość świętych kości chowa. Wszakże jeszcze do tej pory w bitwach z Turki i z Tatary męczenników waszych wzory są świadectwem waszej wiary. I wziął w rękę swą sędziwą polskiej ziemi grudkę małą. I na dłoń mu się o dziwo kilka kropli krwi polało. Weźcie, rzecze, proch ten z sobą i cud Boży głoście wszędzie. Niech ta ziemia wam ozdobą i relikwią świątyń będzie. Niechaj proch ten z waszych progów wciąż wam świadczy przed oczyma, jak nad Boga nie ma bogów, nad tę ziemię świętszej nie ma.